W tropikalnym raju oddalonym o tysiące kilometrów od domu 6 duetów złożonych z internetowych gwiazd stawi czoła największemu wyzwaniu swojego życia.
Nigdy nie byłam w dżungli. Moje życie stało się trochę monotonne. Najlepsze hotele na świecie, najbardziej luksusowe torebki. Także jestem tutaj, aby poczuć tą dzikość.
Z jednej strony Caroline, która siedzi na naszych walizkach, z drugiej widzę Stiflera, który ledwo co wiosłuje, Angel, która po prostu jest przerażona, no i Kubańczyk tylko ogarniał.
Machaj, machaj! Ja macham! Cały czas! Caroline też macha!
Szczerze mówiąc, nie wiem, co ja tutaj robię.
Ja od dziecka robiłem wszystko. Ja mam patent żeglarski, jeżdżę na kładach, jeżdżę na krosach. Naprawdę tych rzeczy jest bardzo wiele, które mogą mi pomóc w tym programie.
Jestem gotowa na najgorsze, na to, że może być różnie, że mogę mieć ciężkie warunki. Zależy mi na sprawdzeniu własnych granic i przeżyciu przygody.
Byłem w zuchach, harcerstwie, jestem zaznajomiony z życiem w dziczy i to mnie jara.
Ja totalnie jestem przerażony. Ja nie wiem, jak się... Ja nie wiem w ogóle, co ja tu robię. Powiedziałem sobie, że przełamuję wszystkie swoje lęki i słabości, ale mój poziom stresu wynosi maksimum.
Ja przebywam tylko w 5, nawet 10-gwiazdkowych hotelach. Oh my gosh. No ja, może tam czekają demonsy na mnie, otwórzcie to.
O, miotła, będzie można pająki odganiać.
A to po co nam, jak myślisz? Angel? Mój domek wygląda jak jakiś szałas.
A to co to jest? To jest ryż? Wygląda jak... Co?
Jestem przerażony z lekka. Nie, będziemy musieli tu jedzenie robić.
No nie doświadczyłam czegoś takiego nigdy. W domu mam catering.
Będą musieli przetrwać w ekstremalnych warunkach, bez doświadczenia i bez żadnego przygotowania.
To jest to toaleta?
Masz deskę i dziurę.
Pokaż.
Spoko.
No, ale jest klasa. A i łopatka do zasypywania.
Ej, obrzydliwe.
Fajne właśnie.
Obrzydliwe.
Lepsze niż w pokoju, no. Fajne to jest.
Tak obrzydliwe.
Osoba jak skorzystasz, będzie widziała, co, Co wydaliłeś.
Nie, bo zasypujesz piaskiem.
Ja jestem zafascynowany. Wiedziałem, że przyjeżdżam tutaj, żeby spędzać czas z naturą w dzikich rejonach świata, więc ta toaleta, patrzę, mówię, a w ogóle mi nie przeszkadza.
Nie wierzę, ty!
Ryż, ryż, ryż. Do końca życia nie zjem ryżu.
Kibel nam się rozwali!
Teraz będzie tylko gorzej, Stifler.
Warunki no nie są dolarsowe.
Przyzwyczajeni do luksusów odkryją świat, którego wcześniej nie znali. Bez internetu, bez telefonów, bez wygód.
Ja tu nie dam rady spać całą noc.
Nie! Nie!
Przerażający widok.
Płacz z krzykiem.
To nie będzie miły wakacyjny turnus. Kogo poniosą emocje, a kto wytrzyma tę wojnę nerwów?
Pierdolę, nie chce mi się.
Pokłócił się o mnie, która chce być ze mną.
Albo ty, albo ja.
I dlatego mi się to nie podoba.
Nie ciągnij tej liny na starcie, no przecież ciągniesz ją.
Ja mam dość już, serio.
Nie wiem, komu mam ufać.
Ale jesteś dla mnie nikim, jesteś zerem. Od początku kurwa myśl na mój temat
Ja kłamię.
Ten program jest okrutny, co tu dużo gadać.
Go Darka, go Darka, go Darka.
Duet, który przetrwa do końca i pokona konkurencję, wygra pierwszą polską edycję programu Good Luck Guys. Do zdobycia statuetka oraz 100 tysięcy złotych, które przeznaczą na wybrane przez siebie cele charytatywne. Good Luck Guys! Zaczynamy!
Ale urwał!
Go Hanna, go Hanna, go Hanna.